Dzień dobry, Kaja Rostkowska, to jest Rozmowa Dnia w Lubuskim Centrum Informacyjnym. Witamy Państwa bardzo serdecznie. Gościnią dnia, dnia jest Natalia Waloch, publicystka, dziennikarka Wysokich Obcasów, współtwórczyni podcastu Herstorie, znanego pewnie naszym widzom, prowadząca audycję Po swojemu w Chilli Z. No i dzisiaj także gościni spotkania autorskiego w Regionalnym Centrum Animacji Kultury w Zielonej Górze w województwie lubuskim. I o tym spotkaniu też powiemy, ale najpierw się przywitamy. Dzień dobry, cześć Natalio.
Dzień dobry, dzień dobry Państwu, cześć. Witam.
Witamy bardzo serdecznie i zanim powiemy o, o spotkaniu, o tym co dzisiaj, będziemy też słowo asertywności dzisiaj chcemy powiedzieć, ale wróćmy najpierw do sceny, która była, myślę, i przerażająca z jednej strony, i trochę komiczna, a więc scena w programie T V P, kiedy Magdalena Pernat zadaje pytanie politykom, czym się różni menstruacja od owulacji. Politycy nie wiedzą, jak na to pytanie odpowiedzieć i zastanawiam się, na ile taki obrazek, który widzimy w, w, w telewizji, jest kompromitujący, bo chyba jest, a na ile jest po prostu bolesny dla kobiet, w związku z tym, że ich, ich, ich ciało czy w ogóle kobiety stają się przedmiotem ignorancji, kontrolowania i tak dalej.
No absolutnie, oczywiście ja też się śmiałam z tych panów, bo to no, mamy jednak ten nieładny gen radochy, jak ktoś się tak wykłada. No ale oczywiście, że to jest kompromitujące i smutne i żenujące i to jakby pokazuje, że tak, jest duże parcie do tego, żeby kontrolować kobiety, mówić nam, jak mamy żyć, co mamy robić, ile mamy mieć dzieci i jak funkcjonować. Ale jak przychodzi co do czego, to nie wiadomo. A dzisiaj akurat w pociągu, jak jechałam tutaj do Zielonej Góry, bardzo miła podróż, przepiękna, ale wsiadła sobie taka ekipa chyba na imprezę integracyjną i pan taki wesolutki do koleżanek, takie żarty, bo to się menopauza nazywa, że ci gorąco. Więc znawca menopauzy, ja od razu mówię, o, znawca menopauzy, ale to świetnie te dwie sytuacje pokazują, jakby, tak, ale to, tak, ale do ośmieszenia kobiety, do przypomnienia jej, że ty już taka się robisz podstarzała, już taka jesteś przekwitająca piwonia w podśmierdującej wodzie w wazonie, to tak.
Tak, z życia, z życia codziennego i z debaty publicznej.
Ale jakby go na, zapytać się właśnie, czy o, co, co to okres, a co owulacja, to nie dam głowy, żeby wiedział. No i to tak właśnie.
Korciło cię, żeby, żeby zapytać pewnie.
Ojej, jak mnie korciło strasznie, strasznie, ale byłam dzisiaj w takim moim anielskim nastroju i trzymałam język za zębami, także gratuluję temu panu, to mi się rzadko zdarza, przeważnie się jednak odzywam.
Mhm, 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 mhm. No i właśnie to jest chyba coś głębszego niż tylko brak wiedzy biologicznej, tylko właśnie to nastawienie, o którym mówisz, coś, czy takie głębsze przekonanie właśnie o tym, że można nami, tak powiem wprost, zarządzać jakoś z zewnątrz. I to nie tylko te lekcje biologii, o których poseł PiS, pan Kosztowniak, on o tym mówi, że on, on się tym nie interesował nawet na lekcjach biologii, ale przecież to nie chodzi o, o wiedzę biologiczną, tylko o postawę.
Absolutnie. No oczywiście to, e, znaczy my to obserwujemy w bardzo wielu sferach. E, to tak jak panowie na przykład mówią, że nie wierzą w lukę płacową. Tak jakby to była kwestia wiary, prawda?
Wiary.
A ta luka płacowa jest wyliczona i poważne sondażownie z Eurostatem włącznie wyliczają, to robią naukowcy, ekonomiści, to jest wszystko zrobione, to jest w Excelach, fakty, dane, statystyki, ale oni mówią, nie, mnie się wydaje, że tak nie jest.
Fakty, dane, statystyki.
Właśnie to się tak dużo wydaje. Właśnie wydaje mi się, że każda kobieta powinna być matką. Wydaje mi się, że musimy jednak kobiety powstrzymywać od aborcji, bo mogą żałować. Jakoś nie pyta się kobiet, nie mówi się ciężarnym, wiesz, możesz żałować, że urodzisz dziecko. Mówi się tylko w drugą stronę, chociaż tak jakby urodzenie dziecka jest obłożone większymi, większym ryzykiem i kosztem różnych następstw, tak? Ale tu nie mówimy, że trzeba kobietę zbadać, przepytać, wysłać do psychologa, trzeba by dobrze przemyślała. I tak dalej, i tak dalej. Więc dużo rzeczy o kobietach się wydaje. Właśnie wydaje się, że już się robimy niezdatne do użytku, jak nie jesteśmy młode i gładkie i tak dalej, i tak dalej. I mm, co mnie frapuje, wiesz, to jest to, że bardzo wiele z tych zasad, według których funkcjonujemy społecznie, one są absolutnie uznaniowe. To nie są żadne prawa natury. To są prawa kultury. To jest tak, że przez wieki tak uważano, przecież przez wieki uważano, że kobiety się nie nadają do nauki, do pracy. No, to, te niskie pensje, tak, do życia publicznego, do polityki, do tego, żeby mieć głos.
W ogóle do życia publicznego.
E, więc e, to wszystko jest bardzo uznaniowe. To się bierze z tego, że tak była budowana tysiące lat temu kultura, przez setki lat to się utrwalało. Tak żyły jeszcze nasze prababki, babki. No i teraz jest ten etap, że to pęka, tak? No sto ostatnich lat, że to tam się pęka ta sucha ziemia i się te płyty tektoniczne zaczynają rozchodzić. Ale opór jest duży, bo teraz w Stanach przecież Hegseth ma znajomego pastora i tam oni poważnie mówią, że Kobiety nie powinny głosować. Znaczy głos w wyborach powinien przypadać na domostwo, a ponieważ to mąż jest głową rodziny, no to mąż będzie głosował, a żona tylko będzie dreptać za nim do urny i poczeka przed lokalem wyborczym.
I z tym trendem, który budowany jest przez feministki, powiem ogólnie, idzie ten, ten, ten drugi biegun.
Tak. Tak, tak, tak.
Ale tu wkracza twoja książka, bo nie. Zacznij odmawiać i żyć po swojemu. Chcę zapytać najbardziej ogólnie, co było impulsem do napisania tej książki i czy trochę to słowo nie musi, takie proste, musimy definiować na nowo dzisiaj.
Absolutnie, my się musimy uczyć go mówić. Co jest ciekawe, małe dzieci świetnie to robią, też małe dziewczynki, tak? To jest jedno z pierwszych słów, którego dziecko się uczy, które jest na wszystko na nie. Nawet jak mój syn, nawet jak jadł ulubioną pomidorówkę, ja pytałam, czy ci syneczku smakuje, to on mówił, że nie. Dlaczego dzieci to robią? Bo dzieci czują, że to nie, to jest jakaś wolność. Że to jest pierwszy moment, kiedy dzieciak zdaje sobie sprawę, że ja się nie muszę zgadzać z mamą czy z ojcem i on mówi, włóż buty, a ja mówię nie. Ale potem my to zatracamy.
Nie chcę, nie podoba mi się, nie zgadzam się, tak.
Nie chcę, nie podoba mi się, nie pójdę tam, gdzie ty chcesz, nie wyjdę, nie zrobię. A potem to zatracamy, nie? I zwłaszcza kobiety. Zwłaszcza kobiety, które są przyuczane do mówienia tak światu i jego oczekiwaniom i potrzebom innych ludzi. My jesteśmy socjalizowane jednak do spełniania potrzeb innych ludzi. I tak, my to słowo musimy definiować. Co więcej, my musimy sobie powtarzać to, co powiedziała Jane Fonda. Ona powiedziała, że za późno zrozumiałam, że nie to całe zdanie. Bo to jeszcze chodzi o to, żeby się za bardzo z tego nie nie tłumaczyć. To nie chodzi o tupet. To chodzi o to...
Właśnie, a gdzie jest ta granica? Też, też chcę o to zapytać, bo gdzie jest ten, to zdrowe nie, a ten bunt, a ten egoizm może niektórzy powiedzą, czy to się da uchwycić? I nauczyć tego, i w ogóle ćwiczyć to nie jak, jak, jak mięsień, uczyć się tej asertywności, tego mówienia nie właśnie.
No więc pierwsze pytanie, tak, to jest trudne i to jest częsty argument takich ludzi, którzy nie za bardzo chcieliby, żeby kobiety były silne i to właśnie światowej kobiety mówi, że one są trudne i są egoistkami. Dwie najgorsze rzeczy. I właśnie ludzie mylą y, asertywność i mówienie nie z tym, że to znaczy, że ja teraz mówię, nic mnie nie obchodzi, jak wy wszyscy się tu przy tym wigilijnym stole czujecie, ja tu teraz będę robiła tak jak chcę, położę nogi na stole i w ogóle wszystkich was olewam. Przecież to nie o to chodzi. Przecież to nie o to chodzi. Przecież my kochamy naszych bliskich.
Kompletnie, kompletnie nie o to.
Co więcej, my, ja na przykład uwielbiam być matką i dbać o moje dzieci. Ja się bardzo spełniam w dbaniu o innych ludzi. Ale to chodzi też o to, żebym ja się w tym nie spaliła, żebym miała też kawałek życia dla siebie, żebym też realizowała swoje inne zdolności, talenty i pasje, nie tylko bycie matką. I ja myślę, że ta granica, nie, masz rację, ona jest bardzo trudno uchwytna, ale my ją przecież czujemy. Przecież ty czujesz, jeśli twoja przyjaciółka ci mówi, słuchaj, miałam do ciebie dzisiaj przyjechać, wiem, że masz trudny moment, ale ja po prostu nie mogę dzisiaj, bo ja mam y, taki ból głowy, się tak źle czuję, że po prostu muszę zaciemnić, zas- zasłonić firanę, wypić herbatę i pójść spać. No to czy ona, ty jej powiesz, że jesteś po prostu wredną egoistką, myślisz tylko o sobie? No, no, no właśnie, tak?
Oczywiście, że nie.
I, i, i czujemy, że to jest coś innego, niż jak ci przyjaciółka mówi, że nie, bo w zasadzie to mam w nosie, jak ty się czujesz, bo ja wiesz co, nie, nie, nie obchodzi mnie, że masz wielki problem, bo ja, bo ja no, nie mogę odwołać manikiuru.
Mam takie poczucie, że trzeba praktykować to nie po prostu i te granice wtedy yy, sami właściwie zaczynamy wyczuwać.
Trzeba praktykować. Tak. No zaczynamy wyczuwać, bo to jest też pytanie, czy, co się stanie, jeśli ja to nie powiem? Jakby czy ktoś ucierpi? Znaczy, czy jak ja zwracam uwagę komuś, kto się rozpycha w autobusie, bo siedzi tak i zabiera część mojego miejsca, a ja leżę na ścianie, to teraz e, czy, czy świat ucierpi, czy ten człowiek ucierpi, jak ja go poproszę, żeby się jednak trzymał na swoim siedzeniu?
A to są takie proste rzeczy z życia, z życia codziennego.
A to są proste rzeczy. I teraz twoje pytanie, czy to można ćwiczyć jak mięsień? Tak. I właśnie najlepiej na tych prostych rzeczach, bo wiesz, bo jak ci nawet ten ktoś w autobusie burknie, jak mu go poprosisz, żeby wyłączył telefon, bo na głośno mówiącym gada, nie wiedzieć dlaczego, to wiesz co, wysiądziesz z tego autobusu i po tobie to spłynie. To jest bardzo dobry, yy, bardzo dobre, bardzo dobre pole, to jest to pole codzienne, kiedy mhm. wiesz, kupujesz kawę, a pani mówi, a może jeszcze ciasteczko, a ty jesteś taka miła, że chociaż jesteś na diecie, to bierzesz to ciasteczko, <laughs> no bo ci przykro odmówić pani, nie dziękuję.
Powiedzieć nie dziękuję bardzo, nie, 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 nie.
I tak dalej. I właśnie chcę powiedzieć, każde kolejne nie jest prostsze.
I trzeba je, trzeba je, trzeba je ćwiczyć. A powiedz, bo też bierzesz udział w takich, czy, czy, czy uczestniczysz w takich przestrzeniach, powiedziałam, czy i warsztatach i tak dalej. Z czym kobiety przychodzą? Gdzie, gdzie, gdzie jest ten największy kłopot? Gdzie jest to zahamowanie? Czego się obawiają? I drugie pytanie, czy jak uczą się mówić nie, a myślę, że też to obserwujesz, też to widzisz wokół siebie, czy podczas tego typu spotkań, to jak ta przemiana wygląda? Czy to jest rzeczywiście jakiś przełom, czy to jest takie proste odkrycie? To nie jest nic trudnego.
One przychodzą przede wszystkim po pierwsze wyczerpane, wyczerpane fizycznie i psychicznie, ale na poziomie fizycznym, po prostu mnogością obowiązków. Kobiety są wyczerpane i psychicznie dobite właśnie tym brakiem przestrzeni i czasu dla siebie. Znaczy brak czasu i dużo rzeczy poszło na świecie do przodu od czasu naszych prababek, ale co nas absolutnie łączy z prababkami, one nie miały czasu i my nadal nie mamy czasu. I po prostu to mówienie, że my mamy tamte pralki, słoiczki, pampersy, no nie, bo w to weszły inne rzeczy, które trzeba robić. Więc one są wyczerpane, a druga rzecz to jest taka właśnie obawa, że jak ja nie będę na wszystkich poziomach, na wszystkich płaszczyznach perfekcyjna, no to nie będę dość dobra, ale właśnie dostanę za to rachunek, nie? I przyjdą różni ludzie z rachunkami, że tu nie dowie, oj, coś ciebie za kobieta, nie?
Nie dowiozłaś, no właśnie.
No firanki niewyprane, dwunastu potraw na święta nie ma, kostium dla dziecka na bal kupiony na Allegro, a nie samodzielnie uszyty.
Mhm.
No, mogłabyś się, dziewczyno, bardziej postarać.
I znowu ciągniemy w dół.
I my te prymuski takie, nie?
Mhm.
Że musimy. A to jest bardzo hamujące, bo to nam wyżera całość energii na ogarnianie tego, co mamy narzucone i zostaje nam bardzo mało tej takiej twórczej, witalnej energii albo na realizowanie swoich marzeń, albo potrzeb, albo ambicji, albo po prostu na zwykły odpoczynek.
A to też jest szalenie ważne, żeby po prostu złapać oddech w tym, w tym świecie, który tak dużo od nas oczekuje, a panowie jeszcze powiedzą, że sobie dorzuciłyście przecież na własne życzenie wiele rzeczy.
No jest. Znaczy, no tak, na własne, tak, tak. No właśnie.
Chcecie się znać na tym, na tym, na tamtym. To jest nasza robota.
No to jest na własne życzenie, a potem się okazuje właśnie, że znowu są dane i widać, ile obowiązków domowych mają kobiety, a ile mężczyźni i wszędzie kobiety mają więcej, w parach bezdzietnych również.
To jest ważne, o czym mówimy, bo w książce y, zatytułowanej właśnie Bo nie, dużo jest tych informacji, tych danych. Mam takie poczucie, przekonanie, że też chciałaś uwiarygodnić nie tylko refleksję i swoje obserwacje y, i to, o czym myślisz, to, co widzisz, to, co obserwujesz, ale także pokazać właśnie no, na twardych liczbach, jak ten świat jest y, poukładany, prawda? Bo tam się pojawiają różne po prostu informacje takie zweryfikowane y, no, o tym porządku, o którym właśnie rozmawiamy, albo tym właśnie braku równowagi.
No absolutnie, wiesz, ja nie jestem psycholożką ani terapeutką, żebym ja mogła pisać poradnik, jak mówić nie. Ja tego nie umiem robić, nie mogę robić i nie chcę. Ja wyszłam z założenia, że jeśli ja kobietom pokażę czarno na białym właśnie wiarygodne dane, nie przemyślenia moje, Natalii Waloch, która zaobserwowała to i u siebie w rodzinie czy na osiedlu coś tam widzi, tylko że pokażę, że to jest taki, taki, tak jest wszędzie, nie tylko w Polsce, tak jest na całym świecie, w jednych krajach lepiej, w drugich gorzej, ale co do zasady, wszystkie w tym jesteśmy, to, że to da kobietom takie paliwo, wiesz, zapalnik do gniewu jednak, nie? Że kurczę, nie wydaje mi się, jestem przeciążona, mam za dużo, to, szwank, to wpływa źle na moje zdrowie, to nie jest okej wreszcie, że ja po prostu umiem to nazwać i wreszcie, że ja miałam nadzieję, że to będzie takie, wiesz, że taki, wiesz, jak się złapie haust świeżego powietrza, to już się potem do zaduchu nie chce wchodzić.
I umiem to nazwać.
I to właśnie trochę z kobietami, jak pytasz, jak się ta przemiana dokonuje.
Mhm.
Dokładnie to jest to, wiesz, one są takie jakby, jakby się nagle w ogóle wyprostowały, bo, bo siedziały takie właśnie ściśnięte niewygodnie w jakimś pudełku, bo tam trzeba było się dopasować i one nagle, wiesz, prostują się, tak?
Zaczynają czuć się swobodnie.
I jest ten haust świeżego powietrza, którym się można sztachnąć i to powietrze jest świeże, rześkie, pachnie i jest fajnie.
A to jest też książka dla mężczyzn?
A mówią mi, że tak. Mam zwroty od mężczyzn, że też miewają problemy, też są jednak przez różne społeczne wymagania dogięci, że nie zawsze wcale są tacy hej do przodu, tylko są zmuszeni bardziej ukrywać to, te trudności, które mają.
Mam zwroty, że mówią mi ojcowie córek, że przeczytali, że oni teraz, kurczę, będą inaczej córki chować, bo oni jednak widzą i że kurczę, no nie, oni nie chcą, żeby ten świat był taki dla ich dziewczyn, dla ich córek. I jedna czytelniczka mi napisała, że dała mężowi do przeczytania i on przyszedł, przeczytał i powiedział: ty, ja teraz wiem, o co ci chodziło, bo jak to mnie mówiłaś, to ja nie wiedziałam, o co ci chodzi, a teraz już rozumiem.
Jakiś rodzaj olśnienia takiego subtelnego może, ale, ale jest.
Tak, no też, też dostał to po prostu tak wszystko razem z danymi jasno wyłożone. To jest coś innego niż jak my się przepychamy i zaczynamy sobie mówić, no bo ty nie sprzątasz. On mówi, no jak nie sprzątam, jak umyłem podłogę. Ona mówi, no ale ci musiałam powiedzieć, żebyś umył podłogę. Ja chcę, żebyś ty to sam z siebie mył.
Albo słynne przecież ci pomagam w, w obowiązkach, tak?
I tak dalej. To kocham, no, pomagam.
Ale to już o tym coraz częściej mówimy.
No, więc ja właśnie postanowiłam to wszystko zebrać i to tak wrzucić taką bombę naraz. No, słyszałam od niektórych czytelniczek, że one sobie dawkują, że to jest jednak po prostu zobaczenie tego wszystkiego naraz, <laughs> to jest jednak duża dawka, więc sobie robią przerwę w czytaniu, potem wracają i, bo ja to mam pogrupowane sferami życia, tak? Tam są pieniądze, praca, dom, dzieci, związki i seks, więc, więc można sobie to też czytać niekoniecznie linearnie.
Bo nie, taki jest tytuł książki, o której dzisiaj rozmawialiśmy z Natalią Waloch i tutaj postawimy kropkę, ale pamiętajcie, że to nie, to jest także nowy początek, o tym też w książce piszesz. Bardzo ci dziękuję za rozmowę, życzymy owocny, owocnego spotkania z Lubuszankami dzisiaj w Regionalnym Centrum Animacji Kultury.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy za spotkanie.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
Kaja Rostkowska, dziękujemy, do usłyszenia, do zobaczenia w poniedziałek o dziesiątej.